Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania Agrowiadomości nonstop, a dziś między innymi pilne spotkanie z poszkodowanymi przez katastrofalne zjawiska pogodowe. Resort rolnictwa zapowiada pomoc. Poprawiła się koniunktura w rolnictwie w drugim kwartale tego roku. Jej wzrost jest jednak słabszy niż zazwyczaj. Ministerstwo Rolnictwa sonduje, czy rolnikom potrzebne jest wsparcie w leasingu maszyn rolniczych. W skupach uwagę zwracają dwucyfrowe spadki średnich krajowych cen niektórych zbóż oraz korekty w dół w cenach rzepaku i żywca wieprzowego. Po wystąpieniu katastrofalnych zjawisk pogodowych, które nawiedziły wiele regionów Polski, w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi odbyło się w ubiegłym wtorek pilne spotkanie z przedstawicielami środowiska rolniczego. Na skutek gwałtownych burz, intensywnych opadów, gradu i silnych wichur ogromne straty odnotowano w gospodarstwach rolnych i sadowniczych, szczególnie w województwach świętokrzyskim, lubelskim, dolnośląskim i mazowieckim. W wielu miejscach zniszczenia sięgają 100% powierzchni upraw, głównie zbóż, warzyw, owoców miękkich i rzepaku. Czesław Siekierski wskazał na konieczność niezwłocznego działania na kilku poziomach, gdyż wielu gospodarstwom grozi upadłość. Sytuację oceniono jako bardzo poważną, straty są ogromne i dlatego potrzebne są nie tylko szybkie decyzje o pomocy doraźnej, ale również działania systemowe. Samorządowcy i przedstawiciele producentów rolnych poszkodowanych w ostatnim gradobiciu apelowali o uproszczenie procedur i wprowadzenie systemowych zmian. Głównym problemem środowiska rolniczego są ubezpieczenia. Rolnicy zgłaszali, że po wcześniejszych klęskach nie mogą ubezpieczyć się ponownie, a firmy komercyjne wycofują się z oferowania polis. Potrzebne są rozwiązania ustawowe i systemowe, takie jak powszechne ubezpieczenia z dopłatą państwa, większa elastyczność polis oraz program wsparcia dla producentów, którzy zostali wykluczeni przez komercyjnych ubezpieczycieli. Wśród zgłaszanych postulatów znalazły się również m.in. zniesienie progu 30% strat jako warunku przyznania pomocy, program wsparcia w zakupie siatek przeciwgradowych jako inwestycje zapobiegawcze, preferencyjne kredyty obrotowe i inwestycyjne z możliwością karencji, odroczenie spłat już zaciągniętych kredytów o co najmniej rok, umorzenie lub odroczenie, a także zawieszenie płatności składek krus oraz pomoc w ramach programu Przywracanie potencjału produkcji rolnej. Dużą część dyskusji poświęcono problemom związanym z pracą komisji szacujących, aby wspomóc i przyspieszyć szacowanie strat we współpracy z Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej zostaną opracowane tzw. Dobowe szlaki gradowe, czyli wersja mapy bitowej wektorowej z nakładką, która pozwoli zobrazować przebieg niekorzystnych zjawisk pogodowych w danym regionie.
Na przestrzeni minionego tygodnia potwierdzono w Polsce 38 nowych ognisk ASF u 55 dzików. Dostrzegany jest sezonowy spadek występowania ognisk tej choroby. Pomór wystąpił głównie w województwie pomorskim, a także w kujawsko-pomorskim, mazowieckim, opolskim, świętokrzyskim, warmińsko-mazurskim i zachodniopomorskim. Od początku roku w Polsce stwierdzono prawie 2300 ognisk ASF u dzików. Choroba wystąpiła niemal w całym kraju poza województwami małopolskim i śląskim. Najwięcej ognisk potwierdzono w województwach pomorskim i wielkopolskim. Tymczasem według Agriculture Market Information Company afrykański pomór świń będzie nadal szeroko rozprzestrzeniony w krajach Europy Wschodniej w 2025 roku. Najwięcej ognisk u dzików w Europie odnotowano w Polsce. Niepokojąco wygląda też sytuacja w Rumunii, gdzie do 3 czerwca wykryto 157 ognisk ASF u świń domowych. Najwięcej w Europie w tym okresie. W Rumunii znajdują się zarówno duże gospodarstwa, jak i wiele małych, tradycyjnych gospodarstw hodowlanych. Podczas gdy większe są na ogół bardziej profesjonalnie zorganizowane i wdrażają kompleksowe środki bezpieczeństwa biologicznego, mniejsze gospodarstwa są często bardziej narażone na kolejne ogniska choroby. Sytuacja ASF nie ustępuje również w Niemczech. Do początku czerwca odnotowano tam już ponad 1,5 tysiąca przypadków wirusa u dzików. Dlatego niezwykle istotne jest w dalszym ciągu wdrażanie niezbędnych środków bezpieczeństwa biologicznego, aby uniknąć przedostania się wirusa do ich stad świń domowych. Instytut Rozwoju Gospodarczego SGH opublikował informacje dotyczące koniunktury w rolnictwie w drugim kwartale 2025 roku. Zgodnie z przewidywaniami sprzed kwartału koniunktura w polskim rolnictwie uległa poprawie. Wartość wskaźnika koniunktury rolnej wzrosła w porównaniu z pierwszym kwartałem o 1,5 punktu. Poprawa koniunktury rolnej o tej porze roku, zdaniem autorów badania, jest typowa, uwarunkowana cyklem wegetacji roślin. Jednakże zmiana koniunktury jest słabsza niż zazwyczaj. Głównym tego powodem jest pogorszenie się nastrojów rolników. Wartość tzw. wskaźnika zaufania, jednej z dwóch głównych składowych ogólnego wskaźnika koniunktury, zmalała o 1,7 punktu. Pogorszenie się nastrojów odnotowano zwłaszcza u rolników zajmujących się chowem i hodowlą zwierząt. Spadek nastrojów wiązał się z pogorszeniem sytuacji finansowej gospodarstw rolnych, w szczególności prowadzących produkcję zwierzęcą, zmniejszyły się ich oszczędności i wzrósł poziom zadłużenia. Zaobserwowano zmiany w wydatkach na obrotowe środki produkcji, wzrosły zakupy nawozów sztucznych i środków ochrony roślin, a spadły zakupy pasz treściwych. Zmniejszyły się nakłady inwestycyjne na maszyny i budowle oraz skłonność do finansowania produkcji rolnej z kredytów. Zmalała również, w ocenie ankietowanych, dostępność kredytów preferencyjnych do poziomu najniższego od 2 lat. Około 45% badanych gospodarstw domowych przeznacza środki z dopłat bezpośrednich na bieżące potrzeby życiowe.
Pomimo pogorszenia się nastrojów i sytuacji ekonomicznej gospodarstw rolnych, przewidywania badanych rolników są dość optymistyczne. Spodziewają się poprawy swojej sytuacji w kolejnym kwartale. Badanie zostało przeprowadzone w kwietniu i maju tego roku na próbie 1845 gospodarstw rolnych. Ciekawą akcję informacyjną postanowili zorganizować rolnicy na terenie całego kraju. Przygotowali na tablicach komunikat o treści: Uwaga, wjeżdżasz na polską wieś. Możesz doświadczyć charakterystycznego zapachu, hałasu ciągników i odgłosów zwierząt. Pamiętajcie, produkujemy polską żywność dla Was. Tablice mają dwa zadania. Uświadamiać mieszkańcom miast, że życie na wsi to nie tylko cisza i sielski krajobraz, ale przede wszystkim miejsce codziennej, intensywnej pracy rolników. Akcja ma również służyć analizie rozwiązań prawnych wprowadzonych we Francji, które zakładają ochronę terenów wiejskich i samych rolników przed bezpodstawnymi pozwami sąsiadów pochodzących z terenów wiejskich. W związku z tym w ramach działania przetłumaczone zostanie ustawodawstwo francuskie, a następnie dokonana zostanie jego analiza. Na podstawie przeprowadzonej analizy przygotowane zostaną wytyczne umożliwiające rozpoczęcie prac nad rozwiązaniami prawnymi możliwymi do wprowadzenia na gruncie polskiego prawodawstwa. Przeprowadzone działania zostaną przygotowane w postaci raportu uzupełnione o opinie przedstawicieli polskiej branży trzody chlewnej, w tym również rolnika prowadzącego hodowlę trzody, którego wyrok sądu zobowiązał do zapłaty odszkodowania sąsiadom. Raport zostanie przesłany do Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Do raportu dołączony zostanie list otwarty podpisany przez wybrane i wyrażające chęć poparcia dla działań projektu organizacje branżowe reprezentujące polską branżę mięsną, hodowców i przetwórców mięsa. Choć pierwotnie przygotowano 100 tablic, rozeszły się one błyskawicznie. Organizatorzy udostępnili więc darmowy projekt do samodzielnego wydruku. Zainteresowani mogą pobrać plik PDF i umieścić własną tablicę przy drodze do swojej miejscowości. Patronat honorowy nad projektem objął minister rolnictwa i rozwoju wsi. Działanie jest finansowane z Funduszu Promocji Mięsa Wieprzowego. Od 26 czerwca organizacje producentów będą mogły składać wnioski o przyznanie wsparcia w ramach inwestycji w sektorze owoców i warzyw z planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata 2023-2027. Pomocą zostaną objęte działania określone w programie operacyjnym, którego realizacja trwa od 3 do 7 lat. Nabór będzie prowadzony wyłącznie za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pomoc, o której mowa, jest kontynuacją dotychczas realizowanego wsparcia dla uznanych organizacji producentów owoców i warzyw na dofinansowanie funduszu operacyjnego w związku z realizacją programów operacyjnych. Wnioski o przyznanie pomocy mogą składać organizacje producentów owoców i warzyw oraz zrzeszenia organizacji producentów owoców i warzyw.
Pomoc finansowa Unii Europejskiej jest równa kwocie wpłaconych składek na fundusz operacyjny i jest ograniczona do 50% wydatków poniesionych z funduszu operacyjnego na działania zatwierdzone w programie operacyjnym, jak również do wysokości zatwierdzonej kwoty pomocy finansowej na dany rok realizacji programu operacyjnego. Wnioski o przyznanie wsparcia można będzie składać wyłącznie za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych arimr. Ministerstwo Rolnictwa sonduje, czy rolnikom potrzebne jest wsparcie w leasingu maszyn rolniczych. Jest to bowiem istotna forma finansowania inwestycji. Z danych Związku Polskiego Leasingu wynika, że co czwarta maszyna wyleasingowana w Polsce w 2024 roku była maszyną rolniczą. W sumie w ubiegłym roku firmy leasingowe udzieliły finansowania na sprzęt rolniczy o wartości 6 miliardów złotych. Te liczby pokazują więc, jak ważne jest dokładne zbadanie potrzeb w zakresie form wsparcia finansowego. Dlatego Ministerstwo Rolnictwa wspólnie z BGK skierowało do rolników ankietę, by sprawdzić, czy potrzebują nowej formy wsparcia przy leasingu lub pożyczkach leasingowych na maszyny rolne. Ankieta dostępna jest do 11 lipca. Resort Rolnictwa podkreśla, że dzięki ankiecie chce lepiej zrozumieć, jak rolnicy postrzegają dostępność leasingu i pożyczek leasingowych, na ile popularna jest ta forma finansowania i jakie są główne bariery w jej uzyskaniu. Wyniki pomogą dostosować ofertę finansową do realnych potrzeb rolników. Link do ankiety zamieszczamy pod wiadomościami. Warto ją wypełnić, bo to szansa, by wskazać realne braki i potrzeby, a przede wszystkim wpłynąć na kształt przyszłego wsparcia. Polska jest krajem wolnym od upraw GMO, potwierdziła Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa, która już po raz siódmy przeprowadziła kontrolę upraw. Działania te realizowane są na podstawie postanowień ustawy o mikroorganizmach i organizmach genetycznie modyfikowanych oraz programu kontroli upraw GMO zatwierdzonego corocznie przez ministra klimatu i środowiska oraz ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Podjęte czynności dotyczące upraw GMO były realizowane poprzez kontrolę materiału siewnego znajdującego się w obrocie oraz plantacji nasiennych i produkcyjnych kukurydzy, rzepaku jarego i ozimego oraz soi. Nieodłącznym elementem działań kontrolnych jest pobieranie prób. Pobrane próby materiału siewnego oraz materiału roślinnego były poddawane analizie w Laboratorium Badania GMO Centralnego Laboratorium w Toruniu. Ogółem w roku 2024 przeprowadzono blisko 2600 kontroli upraw pod kątem obecności GMO. Skontrolowano prawie 500 partii materiału siewnego znajdującego się w obrocie, w tym ponad 300 prób kukurydzy, niespełna 150 rzepaku i nieco ponad 30 soi. Przeprowadzono także blisko 570 kontroli plantacji nasiennych kukurydzy, rzepaku i soi zgłoszonych do oceny. Łącznie zweryfikowana powierzchnia plantacji nasiennych wyniosła blisko 5500 hektarów, z czego ponad 4000 dotyczyło kukurydzy. Zweryfikowano także ponad 1,5 tysiąca plantacji produkcyjnych na powierzchni prawie 7800 hektarów, w tym ponad 5000 kukurydzy i 2,5 tysiąca hektarów rzepaku.
Rabobank przygotowało prognozę rynkową, która przewiduje, że średnia cena mleka w Unii Europejskiej wyniesie w tym roku 55 eurocentów za litr. Kontrakty na masło na nadchodzące miesiące handlowe są obecnie notowane po około 7400 euro za tonę, podczas gdy kontrakty terminowe na odtłuszczone mleko w proszku wynoszą około 2520 euro za tonę. Rabobank opiera swoją optymistyczną ocenę na najnowszej prognozie cen mleka Fonterry, która przewiduje średnią cenę producenta od czerwca 2025 roku do maja 2026 roku na najwyższym poziomie z tego samego okresu w zeszłym roku, co odpowiada 44 eurocentom za kilogram mleka nowozelandzkiego. Analitycy twierdzą, że wskazuje to również na stabilne ceny w ciągu pierwszych 5 miesięcy przyszłego roku. Pomimo relatywnie dobrych cen za mleko surowe, wolumeny mleka w Unii Europejskiej spadły w pierwszym kwartale tego roku. Rabobank przypisuje to przede wszystkim zmniejszeniu stad krów mlecznych w północno-zachodniej Europie i skutkom pryszczycy w lecie 2024 roku. Produkcja ponownie wzrosła w kwietniu, szczególnie we Francji, Niemczech i Holandii. Popyt na mleko i produkty pokrewne w Unii Europejskiej pozostaje na razie dobry, jednak rosnące ceny i rozczarowujące dane ekonomiczne mogą spowolnić konsumpcję w drugiej połowie tego roku. Ponadto eksport prawdopodobnie znajdzie się pod presją ze względu na silniejsze euro. Ponadto Rabobank dostrzega również ryzyko dla rynku mleka w amerykańskiej polityce taryfowej. Jeśli trwające negocjacje między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi zakończą się niepowodzeniem, 9 lipca wejdzie w życie ogólna amerykańska taryfa importowa w wysokości 50% na eksport z Unii Europejskiej. Analitycy szacują, że odpowiednia roczna wartość eksportu produktów mlecznych wyniesie łącznie 2,2 miliarda euro. Obejmuje to około 150 tysięcy ton sera i 65 tysięcy ton masła. Z tego 19 tysięcy ton sera pochodziło z Holandii. Choć obecna stawka 10% na razie nie spowolniła eksportu masła, oczekuje się, że spowoduje ona spadek eksportu sera do Stanów Zjednoczonych nawet o 15%. Kolejny tydzień w skupach to spadki średnich krajowych niemal wszystkich zbóż, a liderem pod względem najgłębszej straty był jęczmień. W dół korygowaliśmy także średnie ceny rzepaku i żywca wieprzowego. W ponad połowie województw zmienialiśmy widełki cenowe pszenicy konsumpcyjnej i poza jednym wyjątkiem były to zmiany na minus. Straciły m.in. obie skrajne dla Polski, maksymalna 30, a minimalna 20 zł. Ta druga spadła poniżej granicy 800 zł. Średnia krajowa straciła w ostatnim tygodniu 12 zł, a na przestrzeni miesiąca traci blisko 3%. Prawie 2,5% traci w ciągu miesiąca średnia krajowa cena pszenicy paszowej. W ostatnim tygodniu jej wartość zmniejszyła się o 11 zł, spadając poniżej granicy 800 zł. W poszczególnych województwach widełki cenowe przeważnie traciły. Ze skrajnych cen dla Polski zmieniła się tylko minimalna, obniżając swoją wartość o 15 zł.
Zmieniły się w ostatnim tygodniu obie skrajne ceny dla Polski oferowane za tonę pszenżyta. Obie spadły, maksymalna o 10 zł, a minimalna o 5 razy tyle. Zmian mniej niż na mapie pszenicy, ale ich dość głębokie wartości sprawiły, że średnia krajowa straciła w ostatnim tygodniu 13 zł. Dokładnie taką samą stratę notuje to zboże na przestrzeni miesiąca. Jedynym zbożem w naszym zestawieniu, którego średnia krajowa w ostatnim tygodniu zmieniła się na plus, było żyto konsumpcyjne. Do średniej ceny dopisaliśmy 2 zł. Wśród pięciu zmian widełek cenowych była obniżka minimalnej dla Polski o 50 zł. Maksymalna bez zmian, żyto na przestrzeni miesiąca zyskuje niespełna 1,5%. Niemal 3% traci w porównaniu z połową maja średnia krajowa cena jęczmienia. Ostatni tydzień nie był łaskawy dla tego zboża, które zaliczyło największy spadek wśród zbóż w naszym zestawieniu, tracąc dokładnie 23 zł. Nie zmieniły się skrajne ceny dla Polski, ale minimalna powiększyła swój zasięg z jednego do trzech województw. Ani minimalna, ani maksymalna cena dla Polski oferowana za tonę kukurydzy suchej nie zmieniły na przestrzeni ostatnich 7 dni swojej wartości. W ogóle nieznaczne zmiany widełek cenowych tylko w 5 województwach. Średnia krajowa w ciągu tygodnia straciła złotówkę, ale na przestrzeni miesiąca zyskuje ponad 0,5%. Ponad 2%, czyli niespełna 50 zł, traci na przestrzeni miesiąca średnia krajowa cena rzepaku. W ostatnim tygodniu zmiany widełek cenowych w obie strony, ale znacznie więcej było tych negatywnych. W efekcie średnia krajowa straciła 24 zł. Zmieniły się obie skrajne ceny dla Polski. Minimalna spadła o 15 zł, a maksymalna zyskała 50. W 10 województwach zmieniły się w ostatnim tygodniu widełki cenowe kilograma żywca wieprzowego i za każdym razem były to spadki w granicach od 10 do 40 groszy. Nie zmieniły one co prawda skrajnych cen dla Polski, ale wpłynęły na drugą z rzędu obniżkę średniej krajowej, tym razem o 11 groszy. Na przestrzeni miesiąca żywiec wieprzowy traci prawie 1,5%. Wciąż na plusie utrzymuje się trend miesięczny średniej krajowej ceny żywca wołowego. Ostatni tydzień nie przyniósł rewolucyjnych zmian. Zarówno średnia krajowa, jak i skrajne ceny dla Polski są dokładnie takie same jak przed tygodniem. W ostatnich dniach zmiany widełek cenowych w kilku miejscach, jeśli na plus, to w górnych wartościach, a na minus w dolnych.